Cześć. Cześć koleżanko. Cześć koleżanko. Witaj kolego. Cześć. Hej, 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 hej. Powiem wam szczerze, że nie było mnie tutaj parę dni, ale pisałam. Proszę, nie krzyczcie na mnie. Pisałam, że miałam problemy z oto tym delikwentem gagatkiem. On był winowajcą tego, że nie mogłam nagrywać, a tak bardzo mi tego brakowało. Dzisiaj go odebrałam i robię test. Jeżeli oglądacie mnie teraz, jeżeli mnie teraz słuchacie, to znaczy, że działa. Jeżeli natomiast filmik nie wleci, to znaczy, że wciąż są z nim problemy. Są z nim problemy, są z nim problemy, są z nim problemy. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować nowym osobom, które mnie subskrybują. Powiem wam szczerze, że ja jakoś nie mam parcia, nie mam presji odnośnie ilości subskrybentów. Niemniej jednak jest mi bardzo miło, jeżeli was przybywa. Ale, ale jestem zdania, że lepiej mieć mniejsze grono szczerych ludzi wokół siebie niż duże grono osób złych, nieszczerych. I tyle w tym temacie. Mam was osiemset sześćdziesiąt osób, także jestem w szoku, bo zakładając tutaj kanał w życiu, w życiu nie sądziłam, że subskrybentów będzie przybywać. Tym bardziej, że moje treści A S M R są bardzo daleko do profesjonalizmu. Jest to typowa amatorka i może w tym wszystkim jest to fajne, a niektórym może się to nie podobać.
Dużo osób nie czai, nie rozumie tego, o co w tym A S M R chodzi. Trafiają się ludzie, którzy wpadają do mnie na kanał i nabijają się, co ty, babo, robisz, dlaczego ty tak szepczesz, dlaczego ty tak szepczesz, dlaczego czy, czy tak, ty, czy dlaczego ty tak, dlaczego ty tak, dlaczego, dlaczego ty tak. Dobra. Nie było mnie tutaj chyba dwa tygodnie z takimi pogadankami. Dlatego też nie wiem, kochani, nie wiem, kochani, od czego tutaj zacząć. Myślę, że najwięcej pytań było odnośnie tej pani. Było odnośnie tej pani z cmentarza, której udzieliłam pomocy. Jak ta pani się czuje? Czy nadal tą panią odwiedzam? Czy mamy kontakt? Poczekajcie, bo ja mam kawę. Zdróweczko. Zdróweczko. I już wam mówię. Niestety, niestety, ale kontakt z tą panią został zredukowany do minimum, ograniczony do minimum. Co było tego powodem? Kochani, powodem było, były to osoby trzecie. Nie jest to wina moja, nie jest to wina tej pani, tylko rodziny. Rodziny tej kobiecinki. Po tym całym nieszczęsnym wypadku, upadku tej pani, ta pani zamieszkała u siostrzeńca, czyli u swojej siostry, nieżyjącej swojej siostry, syna. Tej pani syn mieszka z partnerką i mają malutkiego pupaska. No cudowny chłopczyk, prześliczny, przefajny. I powiem wam, że oni dali mi do zrozumienia, że nie jestem mile widziana w ich mieszkaniu, w mieszkaniu ich cioci i dali mi również do zrozumienia, że ja nie robię tego bez korzyści, tak od siebie, tylko w zamian będę coś oczekiwać. Oczekuję jakiejś rekompensaty. Ci ludzie nie zrozumieli mnie i moich intencji, dlatego że ja absolutnie nie oczekiwałam nic w zamian. Robiłam to bezinteresownie. Wiedziałam, że są młodymi rodzicami i że uwagę chcieliby i powinni skupić na maleństwie. A tutaj ta opieka nad ciocią no przyszła im nagle. Więc pomyślałam, że mogę ich wyręczyć, chociażby tym, że przywiozę obiad tej pani, czy po prostu czasami tą panią wezmę do siebie na godzinkę, dwie, żeby mogli sobie spędzić czas razem. No nic, nie będę tutaj ich osądzać, nie będę też dużo na ich temat mówić, dlatego że nie wiem, jakbym była w ich położeniu. Czy podobałoby mi się to, że obca osoba przychodzi, chociaż ja mam całkiem inne podejście do takich spraw. Ja byłabym wdzięczna i myślę, że nie robiłabym problemów. Ale kochani, pamiętajmy, pamiętajmy i szanujmy, szanujmy decyzje innych. Sprawdzam, czy mi się telefon nie odkleja ze stojaczka. Także no niestety, kochani, kontakt z panią zszedł na taki drugi plan. Ostatnio ta pani do mnie dzwoniła i tak troszeczkę narzekała, ale to już, kochani, nie jest moja sprawa. Ja nie mogę się w takie rzeczy mieszać. Ja mam swoje życie, swoje problemy. A ostatnio mam wrażenie, że tych problemów jest jakaś cała masa. Tak jak wiecie, kupiłam lokalik. Wyremontowałam go z moim Cudownym małżonkiem na tip-top, na tip-top włożyłam dużo pieniędzy, dużo pracy, dużo czasu. Ale niestety chciałam przyciąć koszta na ekipie remontowej i po prostu partacze, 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 partacze. Źle zamontowali rurę. Rura się rozszczelniła z wodą i zalało mi cały lokal. Także poodchodziły panele ku dołowi, wszystkie meble. Płaczu, nerwów było co niemiara. Ale trudno, już panele są nowe, mebelki są nowiuśkie. No i tyle. I kolejna lekcja na przyszłość, żeby raczej korzystać z ekip, z polecenia, bo też miałam propozycję taką od znajomej, że jej syn zrobi mi to dobrze i zrobi nam to taniej. Ja powiem wam szczerze, nie lubię takich interesów po znajomości, dlatego że ja się źle później czuję i myślę, że ta druga osoba też niekoniecznie czuje się komfortowo, bo jako znajomi nie wiemy, jak to policzyć, także wolę wynająć obcych ludzi, nie znając się, zapłacić. No niestety tutaj wyszło troszeczkę inaczej. Trudno, tak jak mówię, człowiek uczy się całe życie, a i tak głupi umiera. Jest takie powiedzenie i coś, coś w tym jest. Tylko sprawdzę etui, etui, na razie się trzyma. Kupiłam jakiś nowy stojak i tak zerkam na niego, czy nie runie. Co jeszcze chciałam wam powiedzieć? Pogoda. No, u nas w Polsce w tym roku pogoda zaskakuje. Dzisiaj właśnie byłam na Łęknicy. Łęknica, Łęknica. Jeżeli mam tutaj oglądających z Łęknicy, to pozdrawiam serdecznie. Śnieżnie, zimno. Chociaż dzisiaj już widzę, jest odwilż i w aucie Pokazywało mi zero stopni. zero stopni. Co ostatnio pokazywało mi minus siedemnaście. Minus siedemnaście. Łyczek kawy na pobudkę. No i co? Także dzisiaj troszkę kilometrów pokonałam. Ale na szczęście mój małżonek użyczył mi swoje autko z automatyczną skrzynią biegów. To leciałam. Także to była przyjemność z jazdy. I droga była w porządku. Drogowcy tam się spisali w tamtym rejonie Polski. Bo tu, gdzie ja mieszkam, to ostatnio chodniki i drogi to była jakaś porażka. Naprawdę. Wszystko zaśnieżone, wszystko yy, pokryte grubą warstwą lodu. I jeszcze, kochani, na przyspieszone walentynki od mojego Walentego dostałam nowe, dostałam nowe ogumienie do auta, czyli buciki dla mojego autka, bo zbierałam się chyba drugi albo trzeci sezon się zbierałam, zbieram do wymiany opon zimowych na nowe. Zawsze są to inne wydatki, zawsze na coś innego kasa jest potrzebna. A tutaj jednak chodzi o moje bezpieczeństwo. Ja pokonuję dużo kilometrów, więc muszę, muszę, muszę mieć dobrą gumę. Powiem Wam, że teraz to jest całkowicie, całkowicie inny komfort jazdy. Coś wspaniałego, jak on pięknie zbiera się na śniegu. No bo oczywiście na lód to tutaj nie ma mocnych, chyba że kolce. Ale śnieg mu jest niestraszny. Fajnie, bo na poprzednich oponkach to bieżnik był ekstra, bo nie był zjechany. Aczkolwiek guma była stara. A stara guma, stara guma, stara guma robi się twarda. Tak, dokładnie. Sprawdzimy tutaj, Dobra, dobra. Ja cały czas o sobie. Powiedz mi, co u ciebie. Jezu, nie, nie patrz na moje włosy. Moje włosy są trzeci dzień niemyte. Dzisiaj zmokłam. Do tego już mam ogromny odrost. Ale no naprawdę brak czasu, ja nie wiem. Mi cały czas. Tobie też. A idź ty. To ja nie wiem. Ja mówię tak. Im człowiek starszy, tego czasu jest mniej. I ten czas jakoś szybciej leci, zauważyłaś? No to nie tylko ja tak mam, dobra, bo ja już się bałam, że to mi ktoś ten zegar podkręca do przodu. Jeszcze co do wieku, jeszcze kochani, co do wieku, co do wieku, co do wieku. To w tym roku za miesiąc mam trzydzieści dziewięć lat. Tak, ostatni rok mam trójeczkę na przodzie. I jadę we wtorek oglądać salę. Tak, będę trzydzieste dziewiąte urodziny robić huczne, bo ja muszę tą trójeczkę na przodzie dobrze pożegnać, a za rok przywitać czwóreczkę. Dzisiaj koleżanki kotek dorwał moją rączkę i zrobił sobie z niej drapaczek. Ale był taki słodziachny, taki biało-czarno-rudy, taki trikolorek, trikolorek. Także idę, kochani, sprawdzić, czy to mi się nagrało. Bo pan, który wziął mój mikrofon do naprawy, powiedział, że z mikrofonem jest wszystko w porządku. Zmienił mi, zmienił mi taką wtyczkę, taką przejściówkę. Widzicie, brakuje słów, dawno nie nagrywałam. Zmienił mi przejściówkę na lepszą i zaraz zobaczymy, czy to zadziałało. Jeżeli to nie zadziała, to znaczy, że jest coś z programem nie tak. Ale ja mam ten program wykupiony na rok, więc do maja program powinien śmigać. Ten, w którym nagrywam.
W ten, w którym skracam, obrabiam, robię eksplorację i to wszystko jakoś tam łączę. Także moja kicia, idę sprawdzić, czy się nagrało. Jeżeli, kochani, się nagrało, to będziemy znowu widzieć się częściej i znowuż wróci mi chęć do, może nie do życia, bo troszkę przesadzam, ale ja uwielbiam nagrywać i strasznie, strasznie mi tego brakowało. Także dziękuję bardzo. Jeżeli cieszy, cieszycie się, że jestem, że wróciłam, to proszę o łapkę w górę. E, łapkę w górę i co tam jeszcze mówią ci youtuberzy. Proszę, daj łapkę w górę, komentarz dla zasięgu i subika. <laughs> Pozdrawiam.